Dobra.
Spoko, spoko koleś, powiem ci. Taki typowy nerd, że tak powiem. Taki typowy, typowy nerd, co sobie gra w gierki na PS-ie.
<laughs>
Ale młodszą kuzynkę wyrwał. On jest w sumie od niej starszy o 10 lat.
Aha, spoko.
Wrócie. O kurwa.
Ostatnio graliśmy z młodym, to kurwa dwóch nie było od razu.
To żeby jednego nie było też od razu? Nie wybrał?
Nie wiem, zobaczymy.
Bajew.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Dobra, morska wyga będzie. Tak, nie ma co, nic lepszego w sumie.
Ja już pasywki użyłem.
Pasywki?
Tak.
Lol. To kupiłeś pewnie jakiegoś żywiołaka, sprzedałeś i od razu pasywkę użyłeś.
Zbieracza mórz i żywiaków nie ma.
No nie wiem, to co kupiłeś w sumie?
To nagę co monetkę daje.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
A. Kurwa, odrodzenie. Jezu. A, nie, remis.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Leć. Za starych dobrych czasów jakaś złotówka na Steamie została. <laughs> Jak ten Elden Ring i Sekiro, co zostały zakupione, to nie jest zbyt dobre do mojego budżetu.
No. Ja nie wiem. Nie wiem, ja muszę sobie coś znaleźć do gierki, ale tak ciągle mi chodzi jedna gra po głowie cały czas, nie? Ale nie wiem.
No.
Nio, Nio.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Nie, przecież przeszedłeś tą jedynkę, dwójkę.
No wiem, jedynki tutaj nie przyszedłem, nie?
No to jak to co nie przeszedłeś?
No wiesz, jak, w sensie, że pozostałe poziomy trudności.
No to tak to bym się nie chciał.
No to właśnie mi się chyba chce, jeszcze nie wiem właśnie.
A.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Ale na razie mówię, na razie muszę sobie te wszystkie zadania w tym Wiedźminie porobić. Dzisiaj zrobiłem ich kurwa ponad połowę.
Chłop. Ty gadasz.
Wszystkie poszukiwania z tych wiedźmińskiego rynsztunku z Welem, z Novigradu tak samo zrobiłem.
No.
No już z Kerowerem też wiadomo i zostało mi tylko i wyłącznie tam kilka jeszcze ze Skellige. Nie, bo ze Skellige też połowę zrobiłem ponad. Tak, chyba że dwa zadania mi zostały tego wiedźmińskiego rynsztunku w Skellige, a no i całe tu są, nie? Do zrobienia tych poszukiwań.
<laughs>
I wtedy myślę sobie ogarnąć jakąś dobrą zbrojkę i wymaksować to jakoś. To mi w tym pomoże, żeby ja tego nie robiłem jeszcze.
Aha, bo ja jestem jakiś ten, tak? Lol.
Nie, ale robiłeś coś takiego, nie? A ja nie robiłem.
Znaczy ja robiłem tylko w podstawce full. Ja robiłem tylko w podstawce full ten.
Wystarczy, kurwa.
<laughs> Zaraz zagrałem dziecko śpi, że śpi, że śpi, że.
To grasz mechy?
Ale a... Coś takiego. Ale na nic nie dochodzi, więc jest problem. A, mechy nie umarli.
No i mówię. I chciałbym właśnie wymaksować sobie tak postać, w sensie zrobić jakąś fajną zbrojkę, bo ten też mutna to jest trochę słabe już, nie?
No.
Więc coś, nawet, wiesz, wrzucam sobie do skrytki wszystkie tam legendarne, jakim tam drobną, chyba że ewentualnie opłaca się wiedźmiński, bo nie wiem, czy się opłaca, chyba się...
Nie, bo masz te mistrzowskie wiedźmińskie i one się opłacają, nie tylko nie wiem, jakim grasz ten, jakim stylem grasz, hehe.
O. To znaczy?
No bo tam zależne są bonusy, że tak powiem.
O, nie wiem, ja ogólnie myślę sobie zresetować wszystkie punkty i pójść pod ten znak art, bo ponoć art jest zajebisty, tak słyszałem.
No.
Nie wiem, czy to prawda.
Też słyszałem, że niby dobry, nie? Że są.
Więc myślę właśnie sobie zrobić coś takiego. Ale no.
Żeby sobie właśnie zrobić, wymaksować tak postać, żeby mieć już wszystko tak jak chcę i wtedy ewentualnie zakończyć przygodę i jak kiedyś mnie najdzie, to żeby już wejść w nową grę plus z czymś takim.
Ale jak mówisz, że sobie radzisz, to z tymi mutagenami ze wszystkim byś zrobił, to ja pierniczę. <laughs>
No to o to chodzi, żeby było zajebiście, nie?
No to.
Teraz to kurwa jak ja latam po tych, wiesz, po poszukiwaniu tych wiedźmińskich tych, jak to tam kurwa mam każdego na hita, nie?
Niby najpotężniejszy jest taki build, że pod eliksiry, nie? To odwary, jak się tam naszprycujesz i... Jak to się nazywa? To, że już jesteś prawie zatruty. Nie wiem, jak się nazywa ten stan.
No to, no ja wiem, ale
Ciągle masz szansę.
toksyczność, nie?
No toksyczny, po prostu jak jesteś mega natoksyczniony, że tak powiem, to...
No toksyczniony, dobra, okej.
<laughs>
Znaczy się nie, no ja nie będę się tak bawił, nie, żeby ten, ale żeby po prostu był dobry build, bo teraz to tak robiłem, wiesz, jak tak co chciałem, to ulepszałem, nie?
Naprawdę dobrze ci idzie. To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz. Spokojnie, śluzgu. Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Mogłem tego, kurwa.
Bo nikt pod mechy nie idzie i w ogóle mechy mi nie dochodzą.
Widziałem, widziałem, no ja sobie zamroziłem odbicie bota, w sensie, no nie zamroziłem, tylko spętałem, bo nie było nic innego.
Pojebane to jest. A. <laughs>
Wiesz co? Widziałem Uroka jak gra, nie? Bo on tam, wiesz, kolejne 200 odcinków, 200 któryś odcinek z Wiedźmina 3, hehe. <laughs> Nie wiem. A on to chyba lubi tą grę, naprawdę. Jest tak gra dla fanu, bo on z tego kasy to raczej nie ma.
Sobie radzisz.
Patrząc na wyświetlenia i na to wszystko, nie? No to widziałem, jak ten art działa u niego. Kurwa, chłopie.
No.
Jakieś ma w ogóle zwiększoną szybkość tego. Zwiększoną ma szybkość tego całego resetowania tych. Aha, przegrałem na 11%, zajebiście.
Jezu, no ale ja wpierdol, dostałem nic mi nie dochodzi, no. Ale mas, kurde, masakra.
I tym Ardy napierdalał co chwilę, nie?
<laughs>
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Tym Ardem w ogóle co chwilę ten i od razu wszystkich przewracał, tylko wbijał miecz, kurwa, w gościa leżącego i wszystko.
No.
Także na ludzi to ten art jest zajebisty, nie?
Przepraszam za te łupiny walające się po ziemi. Straszne niechluje z tych stronników.
Boże, nic nie dochodzi, no. <laughs>
Mi też już nic. Także nie przejmuj się, u mnie też jest chujowo.
Mogę iść pod jednak pod nieumarły, bo miałem w jednej turze, kurwa, w miarę, ale sobie się pod robotę chce iść. Nie był dobry pomysł.
Mechy są fajne ogólnie.
Wiem, ale
Powodzenia w walce!
za 6, za 10. Idealnie za 15, żeby mnie na samej turze wyjebać.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią. No śmiało, wynajmij sobie któregoś. Wynajmij rekruta, póki możesz.
O kurwa, jak to nasrało. Czekaj, tego kupiłem. Niestety.
Karty nie kłamią! Uraza przeżywa!
Może się ta tura odmieni, bo pasywki użyłem i w miarę fajne jednostki były. O, łacior na pierwszego, fajnie. O, już kurwa, Patches ma piąty tier. <laughs>
Darmowe tema, nie?
A ja się niedawno levelowałem na ten.
No, mogę przegrać teraz.
Wow, czyżbym może wygrał pierwszą partię?
A teraz wygrałem na mniejszych procentach niby.
Na to wychodzi, że pierwszą partię wygrałem.
No i pięknie.
Wow.
Teraz już tylko z górki.
Wow.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Kurde, odbicie obot.
Dobra, nie będę tego dłużej trzymał.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu. Na miecze? Nie zaprzeczę. Załatwię całą armię.
Reno. O, walczył się Reno, co miał ciekawego?
Słabo miał. Bardzo słabo miał jednostki.
Dobra, to mam nadzieję, że jak już mam mi wywalić, to nie za 15.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Ja serio w tego? Aha. O matko.
A on gra pod tą hydrę jebaną z piratów.
O, dobra, fajne targety i wygrał ze mną.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dzięki targetom. Fajnie. O, fajnie, kolekcjoner ostrzy mu wygrał.
Spokojnie. Nie drażnij się.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dobra. Coś ja tu chcę sprzedać, czy nic nie chcę sprzedać? Chyba na razie nic, po prostu zmrożę.
Dobra, tak pójdę.
Oglądałem sobie kurwa wyścig.
No, jak tam było w sumie?
Kurwa, pierdolony Red Bull.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Kurwiamy ten Red Bull już. No kurwa, przegrywam z nim na bank.
No ja chyba też przegrywam.
Z czwarty tier. O kurwa mać! Nie przegrałeś.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Jednak wygrałem.
Proszę, proszę, wyższy poziom.
O, nie będę ostatni, zajebiście. Na ostatniego walczę. A to nie walczyłeś na niego, to nawet. Ciekawego. A też się chyba zleveluję, no.
Kurwa, no i z tych trójek ja nic nie dostaję, totalnie nic.
Dobra, tak pójdę.
Nic, kurwa. Po prostu, kurwa, nic. Nie zostaje z tych pierdolonych trójek.
Zrobiłem w ogóle jakąś trójkę jedną? No właśnie, nawet blisko nie byłem. <laughs>
Nawet tą Orgozoę, żebym, kurwa, dostał, nie? Już nie mówię o tej wybrańczyni Falatisa, nie?
No. Orgozoa spoko w sumie, bo zawsze to nagi ci daje, nie? Plus to jest to czar, jak tam, nie wiem, jakie tam nagi masz.
Świetnie sobie radzisz.
O, fajny czar przynajmniej. One off.
A kim?
Na czarnokolcy mówcy umarłych.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Co ty pierniczysz? Ile on miał HP? <laughs> No.
No miał 14, zajebałem mu za 13.
To teraz mnie wypierdoli pewnie.
Osiąga zimne serce ze złota. Cóż to jest, panie? Kurwa, 4 trójki czekają na ten.
<laughs>
4 dwójki czekają na kurwa tą trzecią kartę, cześć to? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam 5 dwójek. Zastanawiam się, powinien mieć wyjebać przez to, kurwa.
Dobra, odbiciobot. O. Daj mnie panie odbiciobota. Jednak zamrożę to.
Go dawno sprzedałem, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, otrzymujesz krwawy klejnot, gdy zginie przez z prowokacją. I czaj, że mi to daje 1, 2, 3, 3 T. Ja pierdzielę, gówno karta, ale dobra, bo z pasywki. Ja nie miałem w ogóle pełnego stołu, nie?
Pasywy już użyłeś? Czy jeszcze nie?
Tak, użyłem dwa razy. I dalej tego stronnika trzymam. <laughs>
Świetnie sobie radzisz.
O, kołyskobot, chodź, chodź.
O kurwa.
A, dobra. No to jest po kolesiu w sumie. Widzę. No niestety, papa. Za ile? Za 27, o lol.
Ajajajaj. Ja zostałem za 7.
Jeden wyeliminowany tylko. O, na pierwszego gram. O Boże, na pierwszego, Boże święty.
Jak się wszyscy tłuką.
Dobra, teraz musi jakaś dojść ta trójka, nie?
No śmiało, sobie któregoś.
Miejmy nadzieję. Nie?
Zapłacę ci uczciwie.
Kordeoniarz? Nie będę po to. Przecież ten, jak to się nazywa? Mroził stołu. Ale to już jest git. Ciekawe, co on ma, już użył pasywki, widzę. Więc ciekawe, jaką tą nagę se złoto zrobił.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No kurwa, to przegram jeszcze. O matko, przegrywam to.
O kurwa. Hydra 143 na 142. Dobra, przegrywam to.
Ja też. To miejmy nadzieję, że Łacior też, nie?
No.
Ale ma kość jednostki. Nie, nie do zajebania, no. Złotą jeszcze czekającą w lawie. Te wszystkie kurwa energiczne marakasistki. Chyba tak, marakasistki. No. Niestety.
5, 8!
Masakra.
Nie zginąłem! A Little było 73,3, czaisz to?
<laughs> Może chociaż Łacior zginął.
A i tak na pierwszego walczę.
Zginął Łacior? Bo nie wiem, bo tak to już...
Nie zginął, nie zginął.
A, no to piąty. Ja pierdolę. 20. Naprawdę, masakra. Ten Reno Jackson?
I teraz na niego gram.
O kurwa. 144 czekająca w lawie, 170 ileś ten jebany pirat. Hydra, nie?
No wiem.
I te wszystkie marakasistki duże w chuj.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
I teraz to już chuj. Dobra.
Zagrywaj tych Reno Jacksonów i Nagi.
Słucham?
A czy Mantytkę też zagraj w sumie.
Wiem, tylko zastanawiam się za co, nie?
Serio.
Chyba za tego po prostu.
Dwie te masz. Może Mantytka by siadła?
Za sprawiedliwość. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu. Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Nie, 0,1% na wygraną.
Ale się mu to wzmocniło. Ja pierdolę. O kurde, jaki target!
Nie było źle, nie?
Ej, panie, prawie, ej, prawie!
Zabrakło, no ale... Target fajny, nie powiem.
No.
Top 4.
Nice, nice.
To co?
Chodź jeszcze w H3 mi pokażę tego Wiedźmina.
Okej.
Znaczy nie mapkę, tylko wiadomo, skill teścika, nie? Czekaj, idę sobie po kabanosika.